Witaj, Raczku, ponownie na kanale Iwi Tarot. Tym razem na czytanku na pracę w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego. Słuchaj, ja już tu widzę, że Ty będziesz kierował się intuicją. To jest właśnie energia kapłanki u Ciebie. Proszę, jaka piękna kobieta. Hmm, więc tak. Hmm. Będziesz przyjmował zadania, gdzie wymagana, wymagane są silne zdolności intuicyjne. Yy, Poczujesz pełną realizację zawodową. To praca zgodna z Twoim powołaniem. Więc nie wiem, kim jesteś z zawodu, ale myślę, że ta intuicja będzie miała bardzo dużą rolę w tym miesiącu u Ciebie. Hmm. To jest właśnie energia tego miesiąca, więc y, słuchaj siebie, słuchaj swojego wewnętrznego głosu. Hmm. Z kolei tutaj masz cesarzową i maga. Cesarzowa, cesarzowa to jest y, dojrzała kobieta, więc ty możesz być y, kierowniczką y, gdzieś y, jakiegoś, y, nie wiem, y, zakładu, jakiejś firmy, sklepu, czegokolwiek. Może masz firmę z jakimś magiem, ha, tworzycie jakąś razem firmę. Z kolei tu może być pokazana sytuacja twoja, Raczku, czyli mm, to, co teraz robisz. Zasiałeś jakieś ziarnka. Ta twoja praca, jakaś, to, co robisz teraz, będzie przynosiła obfity, obfite wyniki, ziarno, czyli te, to, co będziesz robił teraz, będziesz zbiera, zbierał w przyszłości plony tego, co teraz zasiewasz. Jesteś kreatorem, jesteś tym mm, magiem. Mag to jest kreator, to jest ktoś, kto wie, czego chce, w jaki sposób y, mm, te swoje pomysły realizować, więc y, hmm, jesteś osobą, która wie, y, jak innymi kierować, w jaki sposób im pomagać. Y, ty jesteś człowiekiem pewnym siebie, czy kobietą. Tutaj te karty są w ogóle obie bardzo silne. Mm, są dwie silne osobowości, więc y, różnie można to y, czytać, te karty, prawda? Hmm. To są nowe plany na przyszłość, więc w lutym będziesz coś kreować, coś wymyślać, kierując się właśnie intuicją. Zobaczymy, dlaczego ta cesarzowa u Ciebie wyszła. Tutaj są właśnie te pomysły, zobacz, ta intuicja, to są te ziarna, to światło. Co już jej w głowie świta. <laughs> Dlaczego wyszła cesarzowa u raka na luty dwa tysiące dwudziesty drugi i mak? Ps. Ups, no i proszę. Spadła mi karta, już mi się wszystko wali. Dobra. Układam, nie gaszę. Nie nagrywam drugi raz. Sru. <laughs> Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dobra. Tak to było. Okej. Hmm. No dobrze. Tutaj jest y, zubożenie emocjonalne. Tutaj jest, to jest piątka kielichów. Ona mówi o, hmm, o kimś nieszczęśliwym. Tutaj mam wrażenie, że ty mm, możesz to być tym. Może pomagasz komuś takiemu. Hmm, to jest tęsknota za czymś, za kimś, nie wiem. Lecz tutaj nie chodzi o rozkład miłosny, lecz pracę. Hmm. No ale tutaj będzie szczęście. Szczęście. Hmm. Mimo że to są kielichy, tutaj w pracy widzę szczęście, realizowanie swoich planów. Więc to, co tutaj widzisz, myślę, że to jest właśnie ta pomoc innym i to przynosi ci satysfakcję, radość, szczęście. Realiz- tutaj właściwie mm, widzę bogaty stół, yy, więc jest dobry zarobek. Hmm, spełnienie marzeń. Zobacz, to jest gwiazda z kolei.
No proszę, może ty jesteś jakimś magiem, rzeczywiście. I parasz się, nie wiem, ja, tarotem lub jakimiś innymi rzeczami. W każdym razie, no i tutaj z intuicją się kiero-, kierujesz. Nie wiem, kim jesteś, ale tutaj pójdziesz za swoją rzeczywiście pasją, cokolwiek to nie jest. Hmm. Mimo że to będzie troszeczkę nerwowo, no nieciekawie w tym lutym. Coś tu się zadzieje, coś się załamie, ale wszystko się dobrze skończy. Hmm. Jaka jest rada na tą sytuację u Ciebie, raku? Księżyc. Księżyc. Zawierzaj tylko swojej intuicji. Nie bądź taki łatwowierny, nie wierz wszystkim dookoła. Księżyc to jest tajemnica, więc nie możesz być tak do końca ufny. Tak bym powiedziała. Dobra. Zobaczymy, co tu aniołki mają dla Ciebie. To są kryształowe przesłania aniołów, przypominam. Nie wiem, czy mówiłam to wcześniej. To jest ametryn. Równoważnie męskich i żeńskich energii. Pozwól swojej kobiecej stronie, by cię kreato-, kreatywnie zainspirowała, a męskiej, by zapewniła ci pewność siebie. Hmm. Czyli znowu jest ta równowaga, bardzo ważna. Dobra, zobaczymy, co tutaj więcej można powiedzieć na ten temat. Hmm. Ta karta pojawia się, gdy tylko utkniesz w swej męskiej energii z powodu pełnej rywalizacji bądź stresującej pracy lub sytuacji rodzinnej. Być może czujesz się, że musiałeś walczyć lub być wyjątkowym, czu-, wyjątkowo czujnym. Nadszedł jednak czas, aby zrównoważyć tę męską energię troskliwą delikatnością jej kobiecego odpowiednika. Hmm. Zbyt duża ilość kobiecej energii może prowadzić do bierności, której nie spełniają się marzenia, a nadmiar męskiej energii może genera- generować niezbyt inspirujące lub agresywne działania. Modlitwy mogą pomóc Ci odnaleźć równowagę. Gdy to zrobisz, odkryjesz, że poziom Twojego stresu został zredukowany, dzięki czemu będziesz w stanie lepiej się zre-, zrelaksować, gdy wrócisz z pracy, gdy wrócisz z pracy do domu. Przepraszam bardzo.
Hmm, to tyle w tym temacie. Hmm. Mam nadzieję, że pomogłam w jakiś sposób. Hmm, kochane raczki, jeszcze pomyślcie sobie i no cokolwiek, jakiś, no nie wiem, problem na luty w pracy, nie wiem, może, może kartę, którą wylosuję, kartę opiekuńczą dla Ciebie, ona coś podpowie Ci, w jaki sposób podejść do tego problemu, tego zagadnienia, o którym myślisz, co? Zobaczymy, co tutaj Ci wyjdzie. Poszukamy, poszukamy głęboko. Dobra. Hmm. Umacniaj świadomość chwili obecnej. Sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. No proszę. Świadomość. Hmm. Piękna karta. Hmm. To tyle, kochani, z mojej strony. Mam nadzieję, że czytania się Wam podobały. Mimo moich małych potknięć, <laughs> za które bardzo przepraszam. Hmm. No chyba będziemy się żegnać. Oczywiście bardzo Was proszę o subskrypcję, komentarze, lajki. Odzywajcie się na e-mail. Bardzo zapraszam i czekam na Was. Trzymajcie się, pa!